Dzień dobry, kochani. Pomimo trudnej sytuacji, a może właściwie dzięki niej, mamy niepowtarzalną okazję być bardziej w tu i teraz, więcej czasu spędzamy ze sobą, bardziej się słuchamy, doceniamy te chwile i to bardzo też cieszy. Wielu ludzi jednoczy się właśnie, pojawiają się wspólne medytacje i to, i to nasze w polu serca, i te księżycowe. Wiele grup, dużo ludzi do mnie pisze o tym, że w tym samym czasie również medytują dla dobra nas wszystkich. Takie okna czasowe są o dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej najmocniejsze, więc zachęcam, dołączcie się. Okno czasowe polega na tym, że w jednej chwili, siła tego polega na tym, że w jednej chwili tak wiele osób mentalnie łączy się w tym polu przestrzeni i ta energia właśnie jest taka mocna i niesie się dla dobra każdego. A ja dzisiaj chciałam się z Wami podzielić też taką fajną medy- formą medytacji mantry, którą za chwilę pokażę. Do tej formy medytacji natchnęła mnie moja koleżanka Natalia Jefimowa, która pokazała nam taką tą, tą formę szamańską pochodzącą z, ze wschodu na wyjeździe Kobiet Mocy w Bieszczadach. Ja się tą, tym zainspirowałam, trochę ją zmodyfikowałam, bo uznałam, że powinna być robiona w całości, bo o, za chwilę pokażę, na czym to polega. Cudowna, ja ją stosuję na powitanie dnia, czasami w południe, to jak teraz, gdzie jest piękne słońce. Róbcie ją, kiedy tylko poczujecie, kiedy uznacie, kiedy tylko chcecie, bo jest bardzo mocna. Jej siła polega też na tym, że otwieramy każdy po kolei naszą czakrę, łącząc się z miłością i wdzięcznością, po trzykroć wypowiadając każdą frazę. Za chwilę zademonstruję.
Łączę się z miłością i wdzięcznością. Łączę się z miłością i wdzięcznością. Łączę się z miłością i wdzięcznością. Każdy, każdy etap powtarzamy po trzy razy. Ja pokażę Wam teraz po raz. Potem jestem miłością i wdzięcznością. Trzecia czakra. Czuję miłość i wdzięczność. Czakra serca. Wszystkie moje uczucia są uczuciami miłości i wdzięczności. Czakra gardła. Wszystkie moje słowa są słowami miłości i wdzięczności. Trzecie oko. Wszystkie moje myśli są myślami miłości i wdzięczności. Czakra korony. Wszystko, cała moja wiedza jest wiedzą miłości i wdzięczności. Dla dobra własnego i całego wszechświata. Amen. Namaste. Pokój wszystkim ludziom i wszystkim żywym istotom na tej planecie i w całym wszechświecie. Pięknego dnia, kochani.